Jakie są przykłady udanego brandingu? Skuteczny branding wyróżnia marki na tle konkurencji i buduje ich rozpoznawalność. Oto przykłady firm, które doskonale realizują strategię brandingu w Polsce. Allegro. Największa platforma e-commerce w Polsce, skutecznie wykorzystuje branding, kojarząc się z wygodnymi zakupami online, szerokim wyborem produktów i innowacyjnością. Spójna komunikacja, charakterystyczne logo i emocjonalne reklamy, na przykład „Czego szukasz?”, sprawiają, że marka jest liderem rynku. Żabka. Skuteczny rebranding uczynił Żabkę najbardziej rozpoznawalną siecią sprzedaży drobnych produktów na rogu. Proste hasło „Mały wielki sklep” podkreśla wygodę zakupów, a nowoczesna identyfikacja wizualna sprawia, że klienci kojarzą ją z innowacyjnością. Inpost. Marka, która zrewolucjonizowała rynek dostaw w Polsce. Żółto-czarna kolorystyka i hasło „Paczkomaty wygodnie, szybko, ekologicznie” stały się synonimem nowoczesnych usług kurierskich. Wedel. Jako marka z ponad stusiedemdziesięcioletnią tradycją, Wedel skutecznie łączy klasykę z nowoczesnością. Charakterystyczne logo, spójna kolorystyka granat i złoto oraz storytelling wokół pasji do czekolady czynią markę wyjątkową. Play. Odważna identyfikacja wizualna, fioletowa, młodzieżowy styl komunikacji i konsekwentne kampanie marketingowe sprawiły, że Play wyróżnia się na tle innych operatorów telekomunikacyjnych. Podsumowując, udany branding to połączenie spójności wizualnej, jasnej komunikacji i wartości, które trafiają do klientów.